Tatuś, Adrian, wyciął synkowi tor. Proszę bardzo, do czego się przydaje reszta działki. Jeżdżą jak wariaty. O, i pies jeszcze jakiś sąsiadów się przyplątał. Tak, ty, misiu? Dobrze, że tutaj tu i nie posadziliśmy, to dobrze widać. Chodź tam bliżej płota ich nagramy. <laughs> Ty w skarpetkach nie chodź, nie, nie. Kręcę. Pokażemy babci. Wiem, że jutro motor pójdzie do sprzedania, będzie kupował quada. <laughs> Ej, aż sąsiad przyszedł zobaczyć.
Stary, jest tak ciężko wywrotić ten quad, ja pierdolę.
Dawaj, Kornel! Kornela tydzień już nie będzie. Adrian, bo go ten pies głupi ugryzie. Meta! Wujek mierzył czas.
Piona!
A gdzie mój tymulek malusi tu?
Wraca mówiąc, że wjedzie wszędzie. O wyjechaniu nic nie mówi.
Tymulek będzie w przyszłym roku jeździł, prawda?
Teraz.
Teraz? A umiesz jeździć takim kładem dużym?
Kolej małym umie. I ja małym umiem.
Korn... A to jest duży quad. Kornel jeździ dużym kładem już.
Hmm?
To jest duży już quad.
Nie ma. Ja mam duży.
Ty jesteś duży? Pokaż mi, jaki duży jesteś. Pokaż mi, jaki duży jesteś, Tymoteuszku. Taki jestem duży. A gdzie masz buty? W domu. Oj, ty piłeś coś? Piłeś coś, myszko?
Ja mam kupiłem.
Chyba piwo taty się napiłeś. Piwa taty się napiłeś?
Nie. Rzucam się. Ja zapiłem się. Wow. Ja zapiłem się.
Tak? Ty pajacujesz coś.
O! Tak robię? Mama?
O Jezus Maria, i leżę, i leżę. I się opalam, tak? To gdzie byliśmy teraz?
Nie wiem.
Gdzie? Pod namiotem byliśmy dwa dni, tak?
Gdzie?
No gdzie? Spałeś pod namiotem?
Gdzie?
No pytam się gdzie.
Nie wiem.
Nad jeziorem.
Idę do domu.
A po co idziesz do domu?
No tak. Mama.
No. Już wyszedłeś? <laughs> Szybki jesteś. Daj się trochę ponagrywać. Babci pokażemy.
Nie.
Dawaj.
Nie.
Wujkowi Rafałowi.
Nie.
Nie?
Nie, nie, nie.
Noga cię boli? No, obetniemy.
Nie boli.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam, Kornel, ciepło ci?
Zaraz skrócić ten wężyk trochę, ale to później. Dobra, jest do sklepu. Jadę do tego sklepu. Masz ten. Zaraz S M S. Nie mam tego pytania. Przerzuć go. No i no nic nie kurwa. Weź go przerzuć, bo to nie jest sprzęt do tego.
Się przyjdę cię wieczorem, kochanie, i wiesz co ci zrobię? Z Dubska? Jesień średniowiecza, daj buziaczkę.
I chciałam wam się wypytać.
O Jezu, to
<laughs> A ty chłopak takie głupoty gadasz. Wujek pojechał lasem. No, Kornel, ty jeszcze jedziesz? No, pokaż jak to robi.
Bebe, poczekaj, czas mu zmierzymy.
Nie ma czasu. Kolację trzeba szykować.
Ile było? Było sześć minut dwadzieścia osiem, pamiętaj, sześć minut dwadzieścia osiem. Ty wiesz, jak on zapieprza na tym kładzie? A tam to by się wyrżnął nieźle.
No.
Bo to jest spad na dół i taki zakręt jest. Muszę się tam dokosić parę miejsc, żeby było dobrze.
Jak jak urośnie, to inną trasę zrobisz. <laughs>
Ale tor jest dobry.
No widzisz?
Ci powiem.
No widzisz?
Widzę, że, widzę, że szczęśliwa jest.
Nie bardzo, bo oni nie jedli od obiadu nic.
Nie, nie, tylko kawałeczek tego z góry. O. No, niech jeździ. Śmiga mała.
Wujek Rafał zobaczy, dumny będzie z niego.
Ty, ale był zapchany gaźnik, no.
No to gaźnik był zapchany?
Strasznie, no ja nie wiem, co, co za syf w kładzie. Tak ten gaźnik był zapchany.
Przepraszam bardzo, ty pijesz mojego żubra z roboty.
A, twojego, mojego. Twoje to moje, kurde. No.
Ty mojego żubra. Idziemy, tam pierogi się Adrian zrobiły.
Poczekaj, trzeba mu...
<gasps> Ten pies go kurwa ugryzie.
Nie ugryzie go, on tylko biega.
Nie?
Ten wyszedł sąsiad, kiwnąłem mu tam już.
Aha.
sześć dwadzieścia pięć.
Ucieka!
Uuu, dawaj! sześć dwadzieścia pięć było, tak? Nie, dwadzieścia osiem.
Mhm.
dwa dwadzieścia pięć miałem.
Tam jest tak bardzo krzywo.
Kornel! Dobry jest mało. To jest najcięższy zakręt.
Miałam zdjęcia porobić, no ale jak się film włączył, no to już mówię, ponagrywam. Wsadzimy na...
Mama, ty się przejedź teraz. To jest tylko wystarczy gaźnik.
Mama ma w kapcie na nogach.
No ja mam gumowce, no i jest dobrze.
Ja sobie jutro pojeżdżę, nie zarośnie.
Kornel, szybciej, gazu!
Czyli jak tatuś jutro motor idzie,
Gazu! Jutro motor, tak. Jutro zrobię motor i idzie na sprzedaż.
idzie na Allegro, tak?
Tak jest, idzie motor na sprzedaż.
I we wtorek kupujesz ten
Dawaj tutaj, zakręcaj szybko! I tam jedź, szybko! Ile minut?
osiem dwadzieścia osiem. osiem dwadzieścia osiem.
osiem dwadzieścia osiem. Trzeba odjąć teraz.
Dwie minuty równe.
No dwie minuty, to już poprawisz o piętnaście sekund. <laughs>
Masz, nagraj go jeszcze trochę, kochanie.
Mm-mm.
Nie?
Co, już idzie sprzątać?
Nie, bo pierogi wstawiłam, już się rozgotowały pewnie.
Mam się napiąć, czy się nie napinać?
Nie, bo później, wiesz, ludzie cię, ludzie cię zobaczą i będą...
Napinać się, czy nie napinać? To nie będę się napinał. Cześć, Rybka, daj buziaka.
Głupi jesteś. Chodź ty, muszko, zjemy pierożki. Chodź i przyjdziemy, chodź.
Daj, tata nagra. Daj buziaka. A mi daj buziaka.
Wystarczy ci. No przestań tak
Dawaj buziaka. Może jakaś jesteś, wiesz co?
Normalna.
Ta, normalna.
Wszystko publicznie.
Moje koleżanki są inne. Tymuś, mechaniku, panie mechaniku, jak tam jest sprzęt w porządku? Czy pan dobrze dostroił sprzęt? Nie będzie żadnych awarii na torze, panie mechaniku? Proszę pana, panie mechaniku, proszę się do mnie nie przytulać. Panie mechaniku, proszę mi powiedzieć, czy sprzęt jest dobry? Czy sprzęt jest dobry? <laughs> Dobra, idziemy oglądać jak Kornel, szybko. Chodź, daj mi rączkę. Zobaczymy, jak Kornel jeździ, patrz. Kornel tam śmiga. Zrobimy zdjęcie, jak ten tor wygląda z góry. Tak?
Konele?
No, z Kornelem. Chodź, tu pójdziemy tam na, na ten, na karuz, na ten. Chodź, zobaczymy, jak ten tor wygląda z góry. Tu wchodzimy. Jedna, druga. O.
Adrian! No dawaj tą kolację, kolacja.
No i teraz z góry jest widok. Kornel, gazu, gazu! Coś on tak wolno jedzie.
Dobra, i chodźmy do domu.
Za dziesięć minut przyjdziemy. Tymuś, spójrz się na mnie. Pomachaj mi, panie mechaniku.
Tymek, chodź pierożki, szybko! Pierogi, Tymek! Tymek!
<laughs> Cześć sąsiad, co, <laughs> co u ciebie? W porządku? A u ciebie okej? Da? O, do swidania. Nara. Schodzimy, panie mechaniku. Schodzimy, no zjeżdżaj szybko. Zjeżdżaj. Wow, ale śmignął syn. Pięknie. Pomachaj mi, papa. Panie mechaniku. Pan mechanik. A Kornel trzepie tam kłada.